Forsaken AR i super update, najlepszy na świecie. Pał. Remnant. O, najlepszy update. <laughs> Patrz, ile tu nagród jest. A najlepsza jest nagroda ostatnia. <laughs> Nie, tak. Nie, nie chciałem mieć. No tak, uwielbiam. No. Co oni tam dodali w update'cie, jak czytałem? Co najbardziej mnie interesuje, to zmiana w głosu Funtime Foxy'ego jest. Nate też ma głos. Jest jakiś update Chica fajna. Chica, Chica. Dobra. Na też sprawdzałem głos, ale wam pokażę. Bo śmieszny fuj. Zobaczcie jego głos. Nazwę to na najlepszy update Forsaken AR. Patrzcie ten głos jego. Zajebisty, co nie? O, dobra, ja nawet go nie wiem, co teraz. Włączę światło, bo tu nic nie widać.
Crossing me is a one-way path to doom.
Zajebisty głos. <laughs> Nie no, jest słaby. Dobra. Czy mam Funtime Foxy? Mam. Ale czy mam CPU? Chyba nie mam. Otóż jest prawda, nie mam. Czy mam lure? Kurde, co nie? Nie mam, co nie? Żyć. Jak kosztuje lure? Jej. 500! Taniocha. Kupię tylko, żeby zobaczyć, jaki ona ma głos. Bo to mnie interesuje. Tu.
This show is just Starting. Be sure to put your best act on.
Chyba zmienili mu jakoś. Boże, zapomniałem, że to był najgorszy.
Stare or not to stare? That is the question. You're playing by my script tonight, pal. They're all watching, waiting to see what happens next.
Dobra, zobaczmy sobie z nim.
Today's show is all about me, me, me.
Może trafię ten mur. Pu, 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 pu.
Flashlights, shockers, action!
No ja tylko biały. Więc tu tak szybko nie rusza się. Ta strona? Troszeczkę za daleko poleciałem.
You, member of the audience, you will be perfect for my next attraction.
No!
Be needing a volunteer for this next act.
Ta, jest inny głos.
Heads up!
Teraz sobie włączę mój odcinek, zobaczymy.
It's not my fault I've always been more popular than you.
Ale ja trafiam te strony dzisiaj. Ziu.
You'll never catch me.
Dawaj.
Our time here is Bravo!
Dziękuję. No! Zmienili głos chyba. A czekaj, zobaczę tylko. Nie trafiłem jeszcze. Zobaczę tylko mój odcinek. I zaraz wracam, zobaczymy mój odcinek, jak miał głos. No, się zmienił. Tak. Tak se się zmienił. No, powiem wam, że troszeczkę się tylko zmienił. Ale wam tylko powiem, że naprawdę Forsaken to umiera. To umiera. No, że wszystkie voice lingi są nowe. O, Spring Bonnie, pa, naprawili go. Spring Bonniego naprawili. O Boże, neck? Nie wiem, neck to chyba była szyja. Dali po niemu szyję, co? Naprawili mu szyję, co? <laughs> Jakiś był problem z nim?
A dalej Golden Freddy nie ma go, czy już się pojawił w sklepie, bo... Nie, dalej jest niewidzialny Golden Freddy, no dobra. Ty, a ja nie mam Jacoboniego. A nie, mam. Szyja? Był jakiś problem z jego szyją? Nie wiem, nie, nie. Jakiś był problem? Replaced board sound effects, są FA. Są efekty Little Joe'ego, Jumpscare, Funtime Foxy i Lolbit. O, Lolbit ma High Wire. Big Pat jest krótszy i mało errory dodali. I Randomizer powrócił. Nate the Cube ma głos. Big Pat to. Coś tam. Dodali tego do randomizera i tak dalej. To jest cały update. Gówno update, jak to powiedzieli. No to nieźle. A dalej Orton Pointsy są i co mam powiedzieć wam? W sklepie są wszystkie chiki do kupienia. Nie no. Jak ktoś nie ma. A mogę się wam pochwalić. Hi, hi, hi. Dobra. Już to było moje całe pochwalenie się. A ikon mam. Chyba się nic nie zmieniło prawie. <laughs> Najlepsza ikona, czekajcie. Gdzie ona była? Ba! Tururu! Dobra, już koniec. No, co? Został update. A najgorsze, że im się skończyło chyba całe tam ludzie, nie mają ludzi. I tak dalej. Super update, 10 na 10. Dodali event, randomizer powrócili. I zmienili głos na te i Funtime Foxy. The best update ever. No co tu powiedzieć, no. O kim tu mowa? No to myślę, że wam się bardzo podobał mały filmik. A ja... Jak chcecie coś ode mnie, piszcie, dam za darmo. Dam za darmo, piszcie. Dobra, ja lecę, bo mam ważniejsze sprawy, a ja muszę coś zrobić, więc cześć! Cześć!